Dzień dobry, kochani, dzień dobry, dzień dobry. W ten jakże piękny wiosenny dzień. Mamy wiosnę, wszystko. O! Ktoś tam daje znać o sobie w lesie. Wszystko pięknie kwitnie. Tutaj możecie zobaczyć mój czosneczek. Tam jeszcze troszeczkę więcej czosnku i troszkę cebulki. Tam w doniczce jest e, ogóreczek. Tutaj sałaty, ziemniaki, e, cukinia. Tam jest arbuz. A to wszystko są e, buraki. Zmiany, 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 kochani. Jutro jest wielki dzień, a ponieważ jutro przyjeżdża do mnie piesek. Szczeniak, cudowny szczeniak mastifa tybetańskiego, oryginalnej tybetańskiej linii. Przepiękny. Jutro coś nagram. E, prawdopodobnie Ania, która jest e, mamą całej hodowli. E, jutro e, będzie u mnie ze szczeniakiem i z innymi psami, także coś, coś nagram. Także zmiany się musiały jakieś poczynić ku temu, żeby szczeniak mógł tutaj przyjechać. Kable musiałem zakopać. Węża też musiałem schować, więc uskuteczniłem w końcu ten zbiornik. To jest tysiąclitrowy zbiornik z atestem na, deszcz, na, na wodę pitną. Jest napełniane, tu jest czterdziestolitrowy, jest on grawitacyjnie po prostu napełniany, ten czterdziestolitrowy. No i w sumie od tygodnia już, już nie napełniałem tej, tej czterdziestki. Także działa wszystko świetnie. Tutaj jakaś rzodkieweczka sobie, sobie jest. Cała, cała instalacja działa świetnie. W tym tygodniu był tylko jeden taki bardzo, bardzo deszczowy dzień, gdzie były naprawdę mega, mega grube chmury i no niestety bateria się podładowała tylko dziesięć procent. No ale jak jest troszeczkę słońca, tak jak dzisiaj, to już w tym momencie bateria jest z powrotem na sto procent. Możecie zobaczyć, jak pięknie tarnina kwitnie na biało. I cudny, cudny widok. Wspaniale. Pięknie. No, więc e, dlatego, żeby mógł tutaj zamieszkać ze mną szczeniaczek, musiałem w końcu zrobić bramę. Przepraszam was, że nie obrałem nic z budowy bramy, no ale to jest w zasadzie prosta konstrukcja. Są tylko zacięcia porobione i, i, i tak wygląda moja brama. To jest jedno przęsło, tam jest drugie przęsło.
Wiem, wiem, za chwilę ktoś powie, że o, dlaczego nie ma takiej poprzeczki przez całe. No ale czekajcie. Ta poprzeczka przez całe co robi? Trzyma nam kąty, tak? Także mam poprzeczkę, która mi trzyma te dwa kąty, ten kąt, przepraszam. I mam tą poprzeczkę, która mi trzyma ten kąt. I, i tyle. I tyle. Wystarczy. Prostota. Prostota. Tak wygląda moja kochana brama. Wszystko działa świetnie. No tu jeszcze jednej śrubki zapomniałem. Widzę dwóch śrubek nawet. Tu też jednej się zrobi. Wszystko działa świetnie. No i w tym tygodniu jeszcze uskuteczniłem kompostownik. Muszę w tym roku się skupić na robieniu własnego kompostu. Tutaj przywiozłem troszeczkę buka ostatnio z lasu, wiatrołoma. Piękny buczek. Tam mam jakąś topolę pod drugim stołem. A tu mam z mojego lasu z dołu e, olchy. E, olchy, przepraszam, leszczyny. W większości to są leszczyny. Także troszkę tego jest. Tam też jest jeszcze jakieś drzewo. No, w tym roku chciałem robić e, chciałem robić grządki tutaj. W przyszłości stawiam tutaj szklarnię, ale w tym roku chciałem już robić grządki tutaj. I kupiłem trochę ziemi, no ale zdałem sobie sprawę, że ta ziemia to ja sobie mogę doniczki wy-, wypchać nią, i, a nie robić grządki. Więc jak widzicie, tam jest kompostownik, cztery komory, żeby przerzucać z jednej do drugiej, z jednej do drugiej, więc dwie porcje kompostu robione na raz. Muszę zrobić jeszcze ściany, ale ściany prawdopodobnie użyję na ściany blachy fala, tej trapezowej, która jest na dachu e, garażu. Bo jak wiecie, e, w tych blaszakach lubi się woda skraplać. I jest to upierdliwe. Jest to upierdliwe, bo kapie na narzędzia, kapie na wszystko ta woda. Więc już znalazłem, e, dzięki Wam w sumie, dziękuję bardzo za, za radę, znalazłem e, blachę trapezową z powłoką antykondensacyjną, chyba tak się to nazywa. E, no i koszt wymiany był całego dachu to będzie jakieś trzysta złotych, więc nie jest to jakiś majątek. Tu jakieś więcej drzewa jeszcze. Drewna, drewna, przepraszam, drewna, drewna, drewna więcej. No, także tak to wygląda. E, właśnie piekę chlebek.
Piekę chlebek i dzisiaj piekę troszeczkę inną metodą chlebek. I chciałbym wam pokazać, jak wygląda pięknie chlebek. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, bo robiłem inną metodą i cały czas miałem problem z polską mąką generalnie, bo chleby wychodziły płaskie, nie chciały rosnąć. Ilekroć użyłem angielskiej mąki, chleb pięknie wyrastał, zupełnie inna struktura glutenowa, bla bla bla. No ale zrobiłem inną metodą, może polska mąka potrzebuje innej metody. Nie wiem. No ale zobaczcie na ten chlebek. No po prostu chleb oczywiście na zakwasie, nie? Nie żadne drożdże, byle co. Tylko po prostu piękny, piękny chlebek. No, także e, instalacja działa świetnie. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z niej. Mimo iż może ty wydałeś parę tysięcy mniej, cieszę się bardzo, że zaoszczędziłeś. Ale może tak miało być. Whatever. <laughs> Ja jestem zadowolony. I tak liczyłem na początku, że wyjdzie więcej. Więc jest, jest super. No i tyle, kochanie. Jutro przyjeżdża szczeniak, także będzie co robić. Będzie trzeba się zająć dzieckiem. <laughs> I zostawiam was z tym przepięknym jakże widokiem. Życzę wam wszystkim, abyście byli szczęśliwi, zdrowi przede wszystkim. I pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie.